Tak od serca naprawdę. Zaśpiewamy.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
A kto? Ksiądz proboszcz. Wielkie brawa.